Przestrzeń internetowa jest pełna scamu i co chwilę się gdzieś tam dowiadujemy, że ktoś gdzieś kogoś oszukał.
Pamiętam, że kiedyś taką rozmowę przeprowadziłem, w jaki sposób to filtrować. To jest pytanie w sumie jest o tyle trudne, że w naszym, ty masz podobne doświadczenie jak ja, więc my się już tak łatwo nie damy wbić w maliny, zresztą mamy swoje doświadczenia. I jak myślę o tym, co decyduje o tym, czy w ogóle w coś w cudzysłowie kliknę, w sensie uważam, że to jest ok albo coś jest skamem, to taką pierwszą rzeczą, która chyba może być zastosowana, to potraktowanie, jeżeli coś wygląda zbyt dobrze, to prawdopodobnie jest zbyt dobre, tak? Na rynku finansowym bardzo trudno osiągnąć ponad 20% stopy zwrotu rok do roku. To nie jest łatwe osiągnięcie, więc jeżeli ktoś obiecuje, że da 15% gwarantowane,
Przede wszystkim słowo gwarantowane to już chyba powinno być taki duży wykrzyknik.
tak. Tak. W dzisiejszym świecie myślę, że tak. Natomiast ja myślę, że wszystko można spróbować, dopóki ktoś nie chce od nas pieniędzy. Nie? Czyli jeżeli mamy ofertę osoby, która na YouTubie coś mówi, analizuje, cokolwiek takiego robi, ale nie chce za to pieniędzy, tylko możemy zobaczyć, to mamy czas, żeby to sprawdzić. I chyba to jest najważniejsza rada, żeby wszystko sprawdzać. Sprawdzać, analizować, robić statystyki we własnym zakresie.